Cześć! Za chwilkę będziecie mogli zapoznać się z werdyktem jurorów, jaki zapadł w okręgowej edycji konkursu na fotografa roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego Związku Polskich Fotografów Przyrody w okręgu łódzkim. Konkurs jest podzielony na dwie edycje, na edycję ogólnopolską i okręgową. Okręgowa odbywa się w każdym z okręgów i tutaj mamy właśnie werdykt w edycji okręgu łódzkiego. Konkurs podzielony jest na aż dziewięć kategorii, co może wydawać się dość dużą liczbą, natomiast jest to wszystko spowodowane tym, że trudno porównuje się bardzo często zdjęcia na różne tematy ze sobą. Dlatego powołano aż tyle kategorii i jest to tak zorganizowane od bardzo wielu lat. W konkursie w edycji Okręgu Łódzkiego wzięło udział dwadzieścia siedem osób, przysyłając prawie pięćset prac. Także zapraszam do oglądania. Cieszcie oczy pięknymi fotografiami przyrody.
Witajcie, moi drodzy parafianie z Okręgu Łódzkiego. Mam nadzieję, że wiosna rozgościła się już u Was na dobre, a Wy buszujecie w krzakach w poszukiwaniu wiosennych tematów. Ale teraz proszę, spocznijcie choć na chwilkę, ponieważ chciałabym Wam przekazać od nas kilka słów. Od nas, czyli od Waszych ukochanych jurorów. Dawno temu pewien znany przyrodnik, John Muir, rzekł, iż najczystsza droga do wszechświata prowadzi przez dziki las. Wasze prace konkursowe pozwoliły nam nieśmiało uchylić wrota dzikiego lasu. Brodziliśmy w porannej rosie, sunęliśmy piaszczystymi plażami, przemierzaliśmy bieszczadzkie połoniny. Otulały nas miriady barw, faktur, kształtów. A nasza płocha wyobraźnia oj szarżowała, serwując nam pohukiwanie puszczyka uralskiego, mruczenie chomika, kwilenie bobra. Jednym słowem, staliśmy się częścią wszechświata. Wszechświata finezyjnego, efemerycznego, frenetycznego. Bo czyż, kochani, naszym wszechświatem nie jest właśnie fauna i flora, natura w całej swej okazałości? Jej majestat, ten widzialny i niewidzialny? A reszta? Reszta jest milczeniem, jak pisał Szekspir.
Dziękując Wam za uchylenie rąbka wszechświata, chcemy podkreślić, iż decyzje przez nas podejmowane spędzały nam sen z powiek, a poziom Waszych prac, oj, niemalże unosił nas nad ziemią. To była naprawdę niesamowita przygoda. Z głębi serca gratulujemy zarówno zwycięzcom, jak i wszystkim uczestnikom konkursu. Życzymy Wam nieziemskich doznań podczas obcowania z przyrodą. Bądźcie zdrowi, kochani. I do zobaczenia w dzikim lesie.
Cześć. Bardzo dziękuję za to ogromne wyróżnienie, którego w ogóle się nie spodziewałam, szczególnie za to zdjęcie, ponieważ nie do końca się z nim identyfikuję, gdyż przedstawia gatunki obce, których tak naprawdę nie powinno być w naszych lasach, no ale są, żyją dziko i są jakimś tam kolorytem i elementem naszego środowiska. Ale cieszę się ogromnie, że akurat to zdjęcie zostało zauważone i wyróżnione, ponieważ powstało ono przy okazji zwykłego spaceru, a właściwie przejażdżki rowerowej w pięknych okolicznościach przyrody. Była to piękna złota jesień, piękna pogoda, złote, ciepłe promienie słońca dodatkowo kolorowały te pięknie przebarwione liście dębów czerwonych, a spotkana na drodze pani Danielowa dopełniła jak gdyby całości i, i mimo że ona jest głównym motywem zdjęcia, to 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 zdjęcie tworzą tak naprawdę ramy e, utworzone z liści dębów. I chyba to mnie cieszy najbardziej. No, cóż mam więcej powiedzieć? Jestem szczęśliwa po prostu i bardzo się cieszę. Dziękuję. Mam nadzieję, że już za rok, szkoda, że tak późno, ale że już za rok spotkamy się wszyscy w realu i będziemy mogli e, porozmawiać o, o wyborach jury i nie tylko, no i podziwiać zdjęcia na wystawie, e, która jak co roku zapewne i tym razem zawiśnie e, na ścianach e, Łódzkiego Towarzystwa Fotograficznego.
Wszystkim laureatom serdecznie gratuluję i mam nadzieję, że za rok spotkamy się ponownie, a tymczasem idę w teren fotografować, bo piękna pogoda, chociaż troszkę zimno, ale co zrobić? Nie zawsze jest tak, jakby się chciało. Cześć!